Dzień dobry, witam Państwa w Galerii Dizajn przy ulicy Świdnickiej dwa przez cztery na wystawie Kod Ceramiki. Wystawa opowiada o historii ceramiki, opowiada o najnowszych i o najstarszych technologiach, o zależnościach, współzależnościach wypracowanych technik i technik najnowocześniejszych, którymi w tej chwili chciałabym Państwa zainteresować. Na wejście, wchodząc do galerii, zaproponowałam Państwu timeline zatytułowany Skąd dokąd. Jest to takie szersze spojrzenie na historię ceramiki. Oczywiście jako kurator wystawy miałam tę przyjemność i możliwość zdefiniowania jakby własnych, zdefiniowania własnego timeline'u, czyli tych wydarzeń historycznych, momentów, dla których w tej chwili tutaj skupiamy się i mamy pretekst do rozmowy i prezentacji eksponatów zebranych właśnie w Galerii Dizajn. Jak Państwo będziecie mogli się przekonać, najstarszy eksponat, o którym możemy w tej chwili mówić, eksponat zrealizowany w materii ceramicznej, został wykopany w okolicach Brna na Morawach. Jest to Westoniczka Wenus, malutka figurka antropomorficzna, która reprezentuje postać kobiety. Kolej, w kolejnych etapach, które pojawiają się na, na tej linii historycznej rozwoju ceramiki, możecie Państwo zobaczyć rozwój ceramiki chińskiej, generalnie ceramiki azjatyckiej, ceramiki, która pojawiła się w środkowej Europie, ceramiki, która pojawia się w Egipcie i Mezopotamii, wspaniale też glazurowanej, szkliwionej. Wspominam również o prekolumbijskiej ceramice Majów i Azteków, do których też wielu artystów, ceramików odnosi się w swojej twórczości, ale również nie zapominam o rozwoju sztuki ceramicznej w Grecji, bo wazy czarno- i czerwonofigurowe yy, przekazują nam informację, która dla nas jest szalenie ważna, w jaki sposób ludzie organizowali swoje życie, w jaki sposób żyli w czasach starożytnej Grecji, w jaki sposób ubierali się. To taki ikonograficzny, ikonograficzny, bardzo istotny przekaz zapisany w formie dekoracji na wazach ceramicznych. Dalej mamy wynalezienie chińskiej porcelany. I tak krok po kroku dochodzimy do y, technik i materiałów, które coraz bardziej są dla nas zaskakujące. Pojawiają się na przykład, y, pojawia się ceramika tlenkowa, pojawia się wysoko wytrzymała porcelana wzbogacona kwarcem do wyrobów elektroizolacyjnych. Pojawia się również ceramika na bazie tlenku itru, która powoduje, która wpływa na transparentność materii. I tak widzimy, że w kolejnych dziesięcioleciach od dwudziestego wieku rozwój różnych technik i modyfikowanej ceramiki następuje bardzo szybko. I dochodzimy do roku dwa tysiące siedemnastego, w którym możemy zauważyć hasło wyprodukowanie pierwszej kości hiperelastycznej z zastosowaniem druku trzy D. Czyli na tej linii historycznej, na tym wykresie historycznym ceramiki pokazuje nie tylko opracowywanie coraz nowszych technik wytwórczych w ceramice, coraz wspanialszych właściwości nadawanych ceramice, ale również taki aspekt, który zupełnie zmienia spojrzenie na materię, na tworzywo, które jest przecież, można byłoby powiedzieć, tworzywem pierwotnym, istniejącym, współistniejącym z nami od dziesiątków tysięcy lat. I teraz wchodzimy do głównej sali. Jest to miejsce, w którym zebrałam eksponaty artystyczne i eksponaty przemysłowe, które mają właśnie obrazować, mają reprezentować te najważniejsze w tej chwili zakresy wykorzystania ceramiki w przemysłach. W wielu przemysłach, w przemysłach bardzo zaawansowanych, o czym tak naprawdę nie myślimy, nie zdajemy sobie sprawy z tego, ale poprzez taką wąską reprezentację obiektów, które tutaj zebrałam, chciałabym Państwu opowiedzieć również o tym, co nas w tej chwili yy, może zaskoczyć, co nas dotyczy, z czym spotykamy się yy, na co dzień bez takiej ogólnej świadomości, że materia, z której wykonywanych jest wiele obiektów, jest również materią ceramiczną. Ta wystawa też ma taki wydźwięk edukacyjny, taki charakter edukacyjny. Chciałabym opowiedzieć o ceramice również osobom, które dotąd nie miały do czynienia z tworzywem, z technikami ceramicznymi i dlatego też w taki bardzo czytelny sposób, dzięki yy, infografikom, pokazuję te yy, hasła, które są dla działalności ceramika, projektanta, ale również dla osób związanych z przemysłami zaawansowanymi bardzo ważne. Jak powstaje ceramika?
Przedstawiam tutaj, przedstawiam tutaj te najważniejsze oczywiście techniki. Formowanie z wałeczków lub płatów gliny to jest najstarsza technika wytwarzania obiektów ceramicznych. Ta znaleziona na Morawach figurka Wenus została właśnie w tej technice zrealizowana. Ugnieciona, wygnieciona, wymodelowana w dłoni. Toczenie na kole garncarskim jest techniką znaną wszystkim Państwu, ale nie jest to technika najstarsza. To jest technika, która pojawia się około trzech i pół tysiąca lat przed naszą erą i technika, która właściwie nie od razu prawdopodobnie wzbudziła taki zachwyt i nie od razu też rzemieślnicy, którzy dotąd realizowali swoje obiekty w, form, poprzez formowanie wałeczków z płatów gliny lub z płatów gliny, rzemieślnicy nie od razu przekonali się do tego typu urządzenia. W tym przypadku trzeba posiadać odpowiednie umiejętności i przepracować wiele godzin przy toczku garncarskim, żeby nabyć odpowiednie kompetencje i, i zdolności wytworzenia, zrealizowania zamierzonego obiektu. Ręczne odciskanie w formie to jest też technika, która pozwalała na wyprodukowanie wspaniałych kafli, chociażby kafli renesansowych. Odlewanie z gęstwy jest kolejnym etapem i tak naprawdę jest to też technika, która pojawia się stosunkowo późno, ale jest to technika wykorzystywana przede wszystkim w produkcji form użytkowych, naczyniowych. Wspaniałe zestawy Rosenthala, Villeroya Bocha powstawały właśnie w takiej, w takich procesach, zastosowaniem takich procesów technologicznych. Ekstrudowanie. Tutaj już przechodzimy też do takich bardziej zaawansowanych technik, które stopniowo stawały się coraz bardziej zaawansowane, bo ekstrudowanie jest to wyciskanie pod ciśnieniem w określonym szablonie, w określonej kształtce materii, w tym przypadku materii ceramicznej. Tego typu technologie stosowane są w przemysłach, w przemyśle ceramicznym, ceramiki technicznej, w produkcji ceramiki architektonicznej. To jest też, to jest też działanie pod wysokim ciśnieniem, czyli są to po prostu prasowane też rzeczy. Formowanie pod ciśnieniem to jest już też taka stricte, stricte technologia, która jest w tej chwili opracowywana, coraz bardziej udoskonalana przez producentów kafli ceramicznych, spieków ceramicznych, ale również ceramiki sanitarnej. W tej chwili możemy zauważyć, że Umywalki, które dawniej miały swoją grubość, to ten rant umywalki miał swoją grubość ze względu na konstrukcję formy i, i charakterystyki materiału ceramicznego. W tej chwili te kołnierze czy, czy, czy grubość samej miski jest właściwie y, coraz bardziej wycieniana, czasami nawet ma ona kilka milimetrów grubości. No i w końcu dochodzimy do drukowania trzy D, czyli ta technologia przyrostowa, technologia, na którą chciałam zwrócić uwagę przede wszystkim prezentując Państwu wszystkie eksponaty i zebrane tutaj obiekty. W kolejnym, na kolejnym diagramie w czytelny sposób przedstawiam, w jakich zakresach ceramika jest obecnie stosowana. I widzimy tutaj oczywiście architektura, przemysł energetyczny, elektryczny, samochodowy, kosmiczny, w optyce, w akustyce, w medycynie. Przejdźmy dalej. Zwróciłam uwagę i wymieniłam hasło technologia przyrostowa. Jest to technologia, która polega na budowaniu obiektów przez dodawanie warstwa po warstwie materiału. Na tym polega drukowanie, drukowanie obiektów ceramicznych, które realizujemy również w ramach kursów u nas w Katedrze Ceramiki. Mamy taką maszynę drukującą, drukarkę do drukowania masami ceramicznymi. I wracając do tego opisu, który mamy tutaj na ścianie, wracając do hasła produkcja przyrostowa, też zwracam uwagę na korzyści związane z rozwojem tej, tej produkcji. Zmniejszenie kosztów produkcji, zmniejszenie zużycia energii, zwiększenie efektywności, skrócenie czasu produkcji, to jest absolutnie też istotnym, istotnym punktem. Poprawienie jakości produktu, zmniejszenie ilości odpadów, zmniejszenie emisji też gazów cieplarnianych. To jest, to jest też ten aspekt ekologiczny i aspekt, który w tej chwili jest istotą rzeczy zrównoważonego projektowania, zrównoważonego, zrównoważonej gospodarki. Przejdźmy dalej. Tutaj na potrzeby wystawy stworzyliśmy taką, taką prowizoryczną trochę sytuację, a mianowicie stworzone zostało małe laboratorium druku trzy D. Prezentujemy drukarkę, o której wspomniałam, drukarkę, która pozwala nam na zwizualizowanie obiektów definiowanych wcześniej w programach trzy D.
Techniki tego typu zyskały bardzo wiele w obecnym czasie, w czasie pandemii, kiedy to studenci zauważyli sens uczenia się programów trzy D, wizualizowania projektów i też jakby takim, takiego myśle, ta, pojawiło się takie myślenie, że w, w, w prosty sposób będzie można pewne idee przetransponować i zwizualizować, korzystając z technik y, cyfrowych. Przejdę może do części przemysłowej, a potem pokrótce opowiem o obiektach artystycznych, które, które zostały zebrane w ramach wystawy. Proszę Państwa, to jest taka wystawa zrobiona trochę z przymrużeniem oka, ponieważ nie jestem inżynierem materiałowym, nie jestem inżynierem, technologiem, nie mam takiej wiedzy jak wielu z Państwa. Chciałam pokazać te obiekty, które zrobiły na mnie ogromne wrażenie w procesie poznawczym, wtedy kiedy opracowywałam, opracowywałam materiały naukowe dotyczące implementacji technik cyfrowych w przemyśle ceramicznym, ale również w działaniach podejmowanych przez nas ceramików, artystów, ceramików, projektantów. I tak też na wejście, stojąc przodem do ekspozycji, mogą Państwo zobaczyć silnik samochodowy, mogą Państwo zobaczyć yy, katalizator, katalizator z monolitami ceramicznymi i tarczę yy, samochodu, hamulcową samochodu wyścigowego. Nie będę się tutaj rozwodzić i opowiadać, dlaczego te obiekty znalazły się w tej yy, prezentacji. Wystawa opatrzona jest dość dobrym opisem treściowym. Będą Państwo mogli wczytać się w komentarz, który jest dla Państwa przygotowany. Obok silnika pojawia się innego rodzaju materia. Dla kontrastu coś bardzo miękkiego, przyjemnego w dotyku. Pojawiają się włókniny, pojawiają się dzianiny, pojawiają się skarpety, bo skarpety również projekt, projektowane i produkowane są z użyciem włókien ceramicznych. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego te włókna mają tutaj zastosowanie? Informacje również Państwo znajdziecie w opisie dotyczącym tych eksponatów. Przechodzimy do następnej bardzo istotnej części wystawy. Pokazuję, w tej części pokazuję płyty ceramiczne, płyty ceramiczne, które zostały wykonane ze spieków ceramicznych. W tej chwili technologie, zaawansowane technologie pozwalają na wyprodukowanie kafla ceramicznego wielkości powiedzmy metra na trzy metry. Ten obiekt, który Państwo będziecie mogli zobaczyć, wykonany, bryła platońska, ośmiościan wykonany z formatek wyciętych z wyciętych ze spieku, spieków krzemowych, jest właśnie taką reprezentacją pewnego działania, które polega na tym, że w obrębie jednej dużej formy możemy definiować inne mniejsze i przystosowywać materiał wyjściowy do warunków, które są przez nas jako projektantów definiowane. Pojawia się też taka ciekawostka, płyta wykonana z tlenku glinu, która przy grubości półtora milimetra staje się materiałem transparentnym, co dla ceramiki jest tutaj istotną, istotną rzeczą. Przechodzimy do bardzo istotnych eksponatów, bardzo ważnych, a mianowicie w tym kontekście bardzo trwałej, bardzo odpornej na propagację pęknięć materii przedstawiam również implanty, implanty stawu kolanowego, implant panewki stawu biodrowego, ale również implant zębowy. Implant zębowy tutaj pojawia się jako implant tytanowy, natomiast na ramce, w ramce cyfrowej możecie Państwo również prześledzić obiekty zrealizowane już w pełni z bioceramiki, z materiału z tworzywa ceramicznego. I dochodzimy do ostatnich eksponatów, które podejrzewam będą wzbudzały ogromne zainteresowanie poprzez swoją skalę, bo tak naprawdę y, to jest zaskakujące, że w tej chwili do urządzeń bardzo precyzyjnych, urządzeń technicznych, yy, urządzeń yy, zrealizowanych na potrzeby przemysłu petrochemicznego, przemysłu kosmicznego, yy, energetycznego, zastosowanie mają naprawdę obiekty drobinki. Najmniejszy obiekt, który pokazuję na tej wystawie, jest wielkości mniejszy od pineski. Te trzy, trzy dysze mają zaledwie dwa milimetry średnicy. I to jest też przykład ceramiki tlenkowej, ceramiki cyrkonowej, ceramiki z tlenków glinu, która charakteryzuje się nieprawdopodobną wytrzymałością. Przedstawiam również kilka eksponatów poza gablotami, które będziecie mogli Państwo dotknąć i haptycznie tutaj ocenić walory, walory tej materii. Zakończyłam prezentację części przemysłowej, a teraz z wielką przyjemnością pokażę Państwu prace artystyczne zebrane w celu pokazania, w jaki sposób artysta, projektant implementuje dla własnych potrzeb techniki analogowe i techniki cyfrowe i łączy te dwie techniki, które są w tej chwili, yy, które są Prezentowane w obiektach artystycznych wysokiej klasy, ujmujących, pięknych i zaskakujących. Zacznijmy może od, nie będę już teraz referować wszystkich zasad jakby działania tych technologii, które zostały opracowane przez artystów do powstania projektów. Zakomunikuję tylko, że jest to na przykład elektroniczny toczek garncarski, że jest to pro, że kolejny projekt Jonathana Kipa polega na wizualizowaniu utworów muzycznych, fal dźwiękowych w obiekcie ceramicznym. Kolejny projekt dotyczy yy, zaprojektowanego, wymyślonego, opracowanego, yy, opracowanego urządzenia, yy, tak zwanego drippera, który poprzez nakrapianie masami ceramicznymi tworzy bardzo efemeryczne, delikatne, yy, niezwykle lekkie i takie wymowne w formie yy, obiekty. I tutaj też będziecie mogli Państwo zobaczyć yy, kilkadziesiąt yy, takich działań eksperymentalnych, które w rezultacie skutkowały powstaniem obiektów komercyjnych, obecnie z powodzeniem sprzedawanych do wielu galerii i dla wielu, i przekupowanych przez wielu użytkowników. Kolejna praca przyjechała do nas z Bratysławy, autorką jest Simona Janiszowa. To co prawda nie jest praca powstała w technologii druku trzy D czy nakrapiania, ale powstała również w procesach bardzo interesujących, a mianowicie powstała w analogowej technice odlewniczej, ale forma odlewnicza negatywowa do odlewania została wyprodukowana bezpośrednio z pliku cyfrowego, czyli został zaprojektowany od razu negatyw obiektu i wyfrezowany na frezarce C N C, z użyciem frezarki C N C. Może przejdę do tego, który jest ostatnim projektem, a chciałabym zaprezentować jako przedostatni. To jest praca, która została zrealizowana w ramach zadania kursowego u nas w pracowni, w Katedrze Ceramiki. U nas w pracowni, to znaczy w pracowni prowadzonej przez profesor Lidię Kupczyńską-Jankowiak, Piotra Kołomańskiego i ja również w tym zespole mam przyjemność pracować. I to jest praca polegająca na stworzeniu obiektu, obiektu dedykowanego osobom o pewnych problemach zdrowotnych, o problemach dotyczących na przykład nie, nieumiejętnego chwytania, chwytania naczyń z gorącym płynem. Stąd też studentka zaproponowała naczynie dwuścienne, kubek typu termos. Ale na czym tutaj ta wyjątkowość projektu polega? Na tym, że w tym projekcie został opracowany proces wieloetapowy, gdzie na przemian stosowane są techniki wytwórcze analogowe i cyfrowe.
Studentka zaczyna od toczenia na kole garncarskim, definiuje kształt obiektu poprzez wykonanych kilkanaście, kilkadziesiąt prób. Potem decyduje się, podejmuje decyzję, który z tych obiektów będzie realizowany, opracowywany do dalszej, w dalszych etapach. Następnie ten obiekt został zeskanowany, ponownie opracowany, ale już w technikach cyfrowych, w programach komputerowych. Wygenerowany został kod G-kod, który pozwolił na wydrukowanie, korzystając z drukarki trzy D, obiektu dwuściennego. W rezultacie te projekty, ten projekt został zrealizowany częściowo w technice analogowej i cyfrowej, jak wspomniałam, ale ostatecznie i tak kubek musiał być wysuszony, wypalony, poszkliwiony, czyli tutaj absolutnie zachowane są wszystkie procedury tradycyjnej technologii wytwórczej w ceramice. I na koniec chciałabym Państwu pokazać ostatni projekt. Jestem autorką tego projektu i w nawiązaniu do prac, do obiektów przemysłowych, które są prezentowane w niedalekiej bliskości, przedstawiam formy, które powstały właśnie z inspiracji monolitów ceramicznych wyjętych z katalizatora samochodu ciężarowego. To było też, to był też taki projekt wieloetapowy. W rezultacie miał wizualizować pewną historię, która tworzy się wewnątrz, wewnątrz zamkniętej puszki katalizatora, jakby poza naszą świadomością, ale również jest to taki, takie zwrócenie uwagi na pewne aspekty yy, ekologiczne, na pewne aspekty odzyskiwania yy, rzadkich pierwiastków. Tutaj yy, mówię, tutaj myślę o palladzie, platynie i rodzie. To są te pierwiastki, które najczęściej odzyskuje się w kopalniach naziemnych z monolitów ceramicznych, zużytych monolitów ceramicznych. To jest całość wystawy, to jest cały, cała zawartość wystawy, którą Państwu przedstawiamy w Galerii Dizajn. Cieszę się bardzo, że po wielu miesiącach udało nam się otworzyć galerię i przedstawić Państwu właśnie w takim wymiarze fizycznym wszystkie eksponaty, że możemy się jeszcze spotykać, komunikować, czy już możemy się spotykać i, i rozmawiać, komentować pewne działania i pewne sytuacje, które chcieliśmy Państwu przy okazji tej wystawy pokazać. Dziękuję bardzo.